Zanim zaczniemy, chciałbym, abyś sobie uświadomił jedną rzecz. Emerytura nie jest już tym, czym była dla twojej mamy czy twojego taty. System zmienił się, zasady się przesunęły, a teraz znowu się przesuwają. Ale nie martw się. Przez następne kilka minut wszystko ci wyjaśnię punkt po punkcie, bez zagmatwania. Zostań z nami do końca, bo ostatnia informacja, którą się dowiesz, może być dla ciebie absolutnie kluczowa. Zacznijmy od tego, co wszyscy znamy i o czym mówi się w Polsce od lat – wiek emerytalny. Przez ostatnie kilkanaście lat mówiliśmy o tym bardzo prosto. Kobiety mogą przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat, mężczyźni w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. To był nasz system. Proste, czytelne, przewidywalne. Pani Danuta wiedziała dokładnie, kiedy będzie mogła przestać pracować. Musiała tylko przetrwać dwa kolejne lata pracy. Dwa lata. I mogłaby wreszcie odpocząć, spędzić czas z wnukami, którzy dorastają bez niej, bo zawsze jest w szpitalu.
Ale tutaj pojawia się problem, o którym mówimy od lat, ale każdy go ignoruje. Polska się starzeje. Średnia wieku rośnie. Ludzi w wieku produkcyjnym przybywało coraz mniej, a ludzi na emeryturze coraz więcej. To oznacza, że system emerytalny, fundusz, z którego biorą pieniądze dzisiejsze emerytury, jest coraz bardziej obciążony. Rząd patrzył na liczby i widział czarny scenariusz. Jeśli nic się nie zmieni, system pęknie pod własnym ciężarem. Coś musiało się zmienić. I tutaj pojawia się wątek, który Cię zainteresuje. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty to niezwykły rok w Polsce. To rok, w którym debata o wieku emerytalnym osiąga punkt krytyczny. Politycy mówią o tym, eksperci piszą artykuły, a ty siedzisz w domu i zastanawiasz się, czy to mnie dotyczy, czy czeka mnie więcej pracy? Ostatnio w mediach przelatywała wiadomość, że prezydent rozważa zmianę wieku emerytalnego. Nie to, że jej dokonał, że rozważa. Te słowa rozważa, planuje, może wprowadzić, one są przełomowe, ponieważ pokazują, że dyskusja przeszła z teorii do praktyki. Rząd już nie myśli, już robi. Ale czekaj. Zanim ci powiem, co dokładnie się zmienia, musimy wrócić do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wtedy, gdy zmieniła się władza w Polsce, jeden z pierwszych posunięć nowego rządu to zniesienie reformy z dwa tysiące dwunastego roku, która podnosiła wiek emerytalny. Pamiętasz? Wtedy wszyscy byli wściekli. Mówiło się, że to niesprawiedliwe, że Polska ma najniższy wiek emerytalny w Europie, że nie ma precedensu dla takiej zmiany.
Nowy rząd usłyszał głosy wyborców i cofnął tę zmianę. Kobiety wróciły do sześćdziesięciu lat, mężczyźni do sześćdziesięciu pięciu. Wszyscy byli zadowoleni. Historia się kończy, gra skończona. Tyle, że się nie skończyła. Teraz, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, sytuacja finansowa Polski znowu wymusza refleksję. Fundusz emerytalny rzeczywiście się wyczerpuje. Nie jest to już tylko strach na lachy. Są to twarde liczby, prognozy aktuariuszy, raporty Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Polska musi podnieść wiek emerytalny, jeśli chce utrzymać system na stabilnym poziomie. I tym razem decyzja, która będzie podjęta, będzie musiała być bardziej zdecydowana niż poprzednio. Tu pojawia się sama istota naszej dzisiejszej opowieści. Podpis prezydenta. Ten jeden dokument, jedna złota linia parafki, która zmienia wszystko dla milionów Polaków. Przejdźmy do specyfiki. Zgodnie z projektami rozpatrywanymi przez parlament, wiek emerytalny kobiet miałby wzrosnąć z sześćdziesięciu lat do sześćdziesięciu trzech lat, a wiek emerytalny mężczyzn z sześćdziesięciu pięciu lat do sześćdziesięciu siedmiu lat. Nie od razu. Stopniowo. Rok po roku. To jest ważne. Zmiany nie przychodzą od dnia dzisiejszego. Przychodzą powoli, etapami, co daje ludziom czas na przystosowanie się. Wyobraź sobie, że jesteś kobietą, która ma dziś pięćdziesiąt dziewięć lat. Planujesz przejść na emeryturę za rok. Niedługo się dowiadasz, że trzeba będzie czekać pięć lat dłużej. cztery tysiące pięćset nocy w pracy zamiast tysiąca siedmiuset. To ból, frustracja, poczucie niesprawiedliwości. Dokładnie tak czuje się pani Danuta i miliarda takich pań w Polsce. Ale spróbuję zaproponować ci inną perspektywę. Kiedy czytasz o podwyżce wieku emerytalnego, nie myśl tylko o liczbach lat. Myśl o pieniądzach. Jeśli będziesz pracować pięć lat dłużej, zarabiając na przykład trzy tysiące złotych miesięcznie, to zarobisz dodatkowe sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. A kiedy w końcu przejdziesz na emeryturę, twoja miesięczna emerytura będzie wyższa, ponieważ składki będą liczyli od większej liczby lat pracy i wyższych zarobków. To może oznaczać dodatkowych kilkaset złotych każdego miesiąca przez resztę twojego życia. To nie jest mały kawałek pieniędzy dla kogoś, kto żyje z emerytury. Teraz pojawia się dramatyczne pytanie, które wszyscy chcemy wiedzieć. Kiedy to się zaczyna?
Prezydent złożył podpis, ale od kiedy przepisy wchodzą w życie? Według najbardziej wiarygodnych informacji, reform te mogą wejść w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Oznacza to, że w najbliższy ponad rok będzie okres przejściowy. Ludzie urodzeni w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, którzy mogliby przejść na emeryturę w dwa tysiące dwudziestym siódmym, mogą znaleźć się w sytuacji, w której przepisy zmienią się dokładnie dla nich. To właśnie ta dramatyczna sytuacja, w której mogą stracić najbardziej. Ale czekaj, jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę ci wyjaśnić, ponieważ media często o niej zapominają. Emerytura to nie tylko wiek, to także waloryzacja. Pamiętasz, czym jest waloryzacja? To coroczne podwyższanie emerytur w marcu, aby były dostosowane do inflacji. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku emerytura została zwaloryzowana o dwanaście przecinek dwanaście procent. To oznacza, że jeśli miałeś emeryturę dwa tysiące złotych, teraz masz dwa tysiące dwieście czterdzieści złotych. To rzeczywiste pieniądze, które pojawiają się na twoim koncie. W roku, w którym wejdą w życie nowe przepisy dotyczące wieku emerytalnego, waloryzacja będzie wciąż istnieć. Ale podniesienie wieku emerytalnego o dwa lata może oznaczać, że przez ten dodatkowy czas będziesz gromadzić wyższą bazę do obliczenia swojej emerytury. To nie jest zła wiadomość, to jest całkiem logiczna matematyka. Teraz przejdziemy do czegoś, co mnie osobiście martwi bardziej niż same liczby. Rozmawiałem z ludźmi pracującymi fizycznie, spawaczami, budowlańcami, pielęgniarkami jak pani Danuta. Ich ciała się niszczą. Pracować do sześćdziesięciu siedmiu lat, kiedy twój kręgosłup krzyczy z bólu, to nie to samo, co pracować za biurkiem. System emerytalny powinien uwzględniać zawody o podwyższonym stopniu niebezpieczeństwa i rzeczywiście to robi. Są specjalne przepisy dotyczące pracy podziemnej, pracy w warunkach niebezpiecznych. Ale czy te przepisy będą wystarczające w kontekście nowych zmian? To pytanie, na które jeszcze nie mamy pełnej odpowiedzi, a powinna ją mieć każda osoba wykonująca ciężką pracę. Pozwól, że opowiem Ci krótką historię, którą wymyśliłem, ale która odzwierciedla rzeczywistość wielu ludzi. Wyobraź sobie męża, Jarka, który pracuje na budowie od trzydziestu lat. Ma sześćdziesiąt dwa lata. Za trzy lata miał przejść na emeryturę. Zarabia dwa tysiące pięćset złotych netto. Jego żona, Krystyna, pracuje jako sprzedawczyni w sklepie. Ona również ma sześćdziesiąt dwa lata. Ich plany były jasne. On przejdzie na emeryturę, ona jeszcze dwa, trzy lata popracuje, a potem oboje będą mogli usiąść i odetchnąć. Ale teraz? Jarek czeka pięć lat dłużej, Krystyna jeszcze siedem lat dłużej. Ich plany wakacji ze wnukami, remontu domu, przeniesienia się na wieś, wszystko czeka.
To jest dramat, który czeka miliony rodzin. Ale, i tu jest istotne ale, jest także druga strona medalu. System emerytalny Polski jest już teraz w niebezpieczeństwie. Jeśli nic się nie zmieni, to za kilkanaście lat emerytury mogą być znacznie niższe dla wszystkich, ponieważ fundusz po prostu się wyczerpie. To nie jest polityka, to jest matematyka. Czasami nie ma dobrych rozwiązań, są tylko mniej złe. Dlatego prezydent podpisał tę ustawę. Nie dlatego, że lubi podwyższać wiek emerytalny. Żaden polityk tego nie lubi, ponieważ znacznie zmniejsza to jego popularność. Zrobił to, ponieważ doradcy ekonomiści, aktuariusze i międzynarodowe instytucje finansowe powiedzieli mu, to konieczne. Teraz, kiedy wiemy, co się zmienia i dlaczego, przejdziemy do praktycznych pytań. Jak to dotyczy ciebie konkretnie? Jeśli masz dziś mniej niż pięćdziesiąt pięć lat, nowe przepisy będą dotyczyć ciebie w pełni. Będziesz pracować dwa dodatkowe lata w stosunku do poprzedniej kalkulacji. To fakt. I lepiej się z nim pogodzić wcześniej. Jeśli masz między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt lat, będziesz w fazie przejściowej. Dla ciebie zmiana będzie mniejsza. Może to zaledwie rok lub osiem miesięcy dodatkowej pracy, w zależności od twojej konkretnej daty urodzenia. Dokładne przepisy zobaczyć możesz na stronie ZUS. Jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat i już pracujesz po limicie, przypuszczam, że zmiana ciebie nie dotknie. Przepisy zwykle nie działają wstecz dla osób już na emeryturze. Tu pojawia się pytanie, które każdy chce wiedzieć. Ile wyższa będzie moja emerytura, jeśli będę pracować dłużej? Nie mogę ci powiedzieć dokładnej liczby, ponieważ zależy to od twojego indywidualnego historii zawodowej, wynagrodzenia i liczby lat pracy. Ale mogę ci powiedzieć, że prawidłowo. Każdy dodatkowy rok pracy zwykle zwiększa emeryturę o pięć do dziesięciu procent. Jeśli przechodzisz na emeryturę z emeryturą dwa tysiące pięćset złotych i pracujesz dodatkowe pięć lat, może to oznaczać dodatkowe sto dwadzieścia pięć do dwustu pięćdziesięciu złotych każdego miesiąca. Przez czterdzieści lat życia na emeryturze to jest sześćdziesiąt do stu tysięcy złotych więcej. To nie jest marginalne. Musimy teraz omówić coś, co wszyscy ignorują, ale powinniśmy o tym mówić otwarcie. Pracę, którą trudno wykonywać w starszym wieku. Medycyna mówi nam, że średnia dlitelność pracy fizycznej spada drastycznie po sześćdziesiątce. Nie dlatego, że ludzie są leniwi, ani trochę. Po prostu organizm się zużywa.
Artretyzm, problemy z kręgosłupem, bóle głowy, zmęczenie to nie są wymówki, to są rzeczywiste stany zdrowotne. Dla kogoś, kto był spawaczem, kamieniarzem lub pracował w kopalni, pracowanie do sześćdziesięciu siedmiu lat może być praktycznie niemożliwe. Dlatego właśnie istnieją emerytury specjalne dla zawodów o podwyższonym stopniu niebezpieczeństwa. Jeśli pracowałeś podziemnie, w warunkach ekstremalnych lub w zawodzie zagrażającym zdrowiu, możesz przejść na emeryturę wcześniej. Te przepisy będą wciąż obowiązywać. To dobra wiadomość. Ale musisz wiedzieć, czy twój zawód się do nich kwalifikuje. Znajdziesz listę na stronie ZUS. A teraz czeka nas moment, którym zainteresował się cały kraj. Co zmienia się pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku? Z początkiem nowego roku wejdzie w życie wariantowe podwyższenie wieku emerytalnego. Kobietom przysługiwać będzie prawo do emerytury, kiedy osiągną sześćdziesiąt jeden lat z dodatkowymi miesiącami, a mężczyznom sześćdziesiąt pięć lat z dodatkowymi miesiącami. To będzie zwiększać się stopniowo przez kolejne lata, aż do docelowych sześćdziesięciu trzech lat dla kobiet i sześćdziesięciu siedmiu lat dla mężczyzn, co miałoby nastąpić około roku dwa tysiące trzydziestego trzeciego – dwa tysiące trzydziestego czwartego. Te konkretne daty to nie jest przyjezdna informacja, to jest plan, którego będziesz mógł śledzić co roku. W marcu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będzie inna waloryzacja emerytur. W tym samym roku, kiedy zmienia się wiek emerytalny, emerytury będą także podwyższane. To nie jest puszka, która wyrównuje pracę dłużej, ale jest to coś, co warto mieć na uwadze. Teraz chciałbym wrócić do pani Danuty, którą poznałeś na początku. Siedziała w biurze ZUS i słyszała słowa: przepraszam, pani czeka. Czeka na co? Na rozjaśnienie, na odpowiedź, na jakiś znak, że rząd myśli o niej. A ja chcę ci powiedzieć coś, co być może będzie dla niej ulgą. Polska nie bierze tej decyzji lekko. Rząd wie, że pielęgniarki jak pani Danuta są fundamentem społeczeństwa. Dlatego rozmowy toczyć się będą o wsparciu dla osób w najtrudniejszej sytuacji. Mogą być dodatkowe dodatki dla osób o zdeteriorowanym zdrowiu, mogą być specjalne warunki dla zawodów fizycznych. To nie jest jeszcze potwierdzone, ale jest to być może na horyzoncie. I tutaj pojawia się ostatnia rzecz, którą powinieneś wiedzieć. Twoja odpowiedzialność w całej tej sytuacji. Musisz działać teraz. Jeśli zastanawiasz się, czy zmiana ciebie dotyczy, nie czekaj, aż zmiana wejdzie w życie. Zadzwoń do ZUS, napisz do nich. Zaloguj się na swoje konto na portalu Citizen. Sprawdź, ile masz już lat pracy, ile czasu ci brakuje, jakie są twoje konkretne daty graniczne.
Ta wiedza jest potęgą. Jeśli wiesz dokładnie, co ciebie czeka, możesz się przygotować mentalnie i finansowo. Po drugie, rozmawiaj z ekspertami. ZUS ma bezpłatne porady. Są też niezależni doradcy emerytalni, którzy mogą ci pomóc w zrozumieniu, jak zmiana wpłynie na twoją konkretną sytuację. Po trzecie, i to jest może najważniejsze, nie ulegaj panice. Tak, wiek emerytalny rośnie. Tak, będziesz pracować dłużej niż się spodziewałeś, ale system jest przystosowywany do rzeczywistości, a ty nadal będziesz miał godne warunki emerytury. Polska nie zostawia swoich obywateli bez wsparcia. Historia pani Danuty nie kończy się, kiedy wychodzi z biura ZUS. Ona wraca do szpitala, pracuje dalej, ale teraz z wiedzą, dlaczego musi pracować dłużej. To zmienia perspektywę. To nie jest arbitralna decyzja polityka. To jest konieczność matematyczna, logiczna konsekwencja starzejącego się społeczeństwa. I kiedy to zrozumiesz, ból trochę się zmniejsza. Jesteśmy w okresie przejściowym. dwa tysiące dwudziesty szósty rok to rok, w którym rozmawiamy o zmianach. dwa tysiące dwudziesty siódmy to rok, w którym zmiana wchodzi w życie. A przez kolejne siedem osiem lat będziesz widział, jak system się przystosowuje, jak przepisy się implementują, jak ludzie, twoi rówieśnicy, przechodzą na emeryturę na nowych warunkach. Jeśli chcesz być na bieżąco z każdą zmianą, każdą aktualizacją, każdym nowym komunikatem z ZUS, to kliknij przycisk subskrypcji poniżej. Publikuję aktualne informacje o emeryturach, waloryzacjach, zmianach wiekowych i specjalnych świadczeniach każdy tydzień. Jeśli masz pytania, wpisz je w komentarze. Czytam każdy i będę starać się odpowiedzieć osobiście. Dziękuję, że wysłuchałeś nas do końca. Dziękuję, że zainwestowałeś czas w zrozumienie czegoś tak ważnego dla twojej przyszłości. Poprzez tę wiedzę zyskujesz kontrolę nad swoją emeryturą, a to jest najcenniejszy dar, jaki możemy ci dać.